Przyrodyjka. Dziś o bobrze historyjka. Skonstruowałem czołg do filmowania zwierząt. Okazał się doskonałym pomysłem. Mogłem podjeżdżać w różne miejsca, filmować zwierzęta, nie zostawiając żadnego śladu zapachowego. Czołg jest świetny, ale nie nadaje się na podmokły teren. A bardzo chciałem podpływać do ptaków, które filmowałem z daleka, tak żeby filmować je z bliska. Co tu zrobić, pomyślałem sobie. No tak, przecież bobry są najlepszym kandydatem. Bobry są roślinożerne, zwierzęta się ich nie boją, ptaki się ich nie boją. Po prostu sobie płynie bóbr, w nosie ma kamerę i ptaki się tam nie boją, zachowują się w miarę normalnie. Zacząłem od łodzi. Kupiłem taką sporą łódź z dwoma elektrycznymi silnikami. Obudowałem specjalną pianką, przykryłem wykładziną, zrobiłem głowę, a w głowie, w nosie właściwie umocowałem kamerę. Dokleiłem uszy, oczy i z wycieraczki samochodowej dociąłem ogon. Bóbr pływał znakomicie, doskonale, nawet w bardzo silnym prądzie rzecznym świetnie dawał sobie radę. Już nie mogłem się doczekać. Taki pomysł, będę miał idealne zdjęcia. Wypłynąłem na kanał, gdzie były oswojone tracze, oswojone kaczki. Jak one zobaczyły mojego bobra, to takiego przerażenia wśród kaczek jeszcze nie widziałem. Zrywały się i od razu odlatywały. Kaczki, które jedzą z ręki, przerażone, startowały prosto z lądu i odlatywały gdzieś strasznie daleko. Okazało się, że mój bóbr stał się postrachem wszystkich mieszkańców rzeki. Miał być to sukces, a okazała się kompletna klapa. A jeżeli ktoś będzie potrzebował kiedyś bobra do przepłoszenia, nie wiem, kaczek albo innych ptaków, mój się nadaje idealnie. Do filmowania na pewno nie. Podpatrujcie przyrodę, znajdziecie przygodę.
Opowiadał Marcin Kostrzyński.